Budleja dawida, czyli inaczej motyli krzew, roślina, która swoim zapachem wabi setki wręcz owadów, pszczół, no i przede wszystkim motyli. Co warto o niej wiedzieć? Zostańcie ze mną do końca. Budleja dawida, jak wcześniej wspomniałem, pięknie wabi duże ilości owadów, ale czym? No oczywiście swoimi kwiatami, które pojawiają się latem. Zaletą budlei dawida jest to, że mamy multum odmian, nie tylko kolorów tych kwiatów, bo mamy białe, fioletowe, różowe, czerwone, niebieskie czy żółte. Tych odmian jest multum i nawet dotyczą rozmiarów, bo mamy miniaturowe odmiany, na przykład White Profusion oraz większe odmiany. Zazwyczaj budleja dorasta do około metra do dwóch w zależności od odmiany. Jest to roślina stosunkowo łatwa w uprawie, ale należy pamiętać o kilku kwestiach. Po pierwsze, zanim wypuści liście w marcu albo początku kwietnia, warto ją przyciąć i to co roku. Nie dość, że zagęścimy krzew, to jeszcze będzie on obficiej kwitnął. No i trzeba pamiętać o tym, że budleja, jak mało która inna roślina, potrzebuje zasadowej gleby, co dosyć ciężko zdobyć naturalnymi sposobami, ponieważ większość gleb w Polsce jest kwaśna. Dlatego trzeba tutaj pamiętać o wapniowaniu gleby. Oprócz wapniowania gleby w celu uzyskania odpowiedniego pH tejże, warto również co jakiś czas nawieść budleję, ponieważ lubi ona żyzne gleby, lubi wilgotne gleby i niestety im młodsza sadzonka, tym bardziej wrażliwa na mróz. Teoretycznie jest mrozodporna w Polsce, natomiast młodsze sadzonki mogą przymarzać. Nie tak na śmierć, wiecie, ale lubi przymarznąć i dopiero odbić z korzenia. Niestety parę razy nam się zdarzyło tak, więc nawet w cieplejszych rejonach Polski jest to problem. Dodatkowo przy większym wietrze potrafi się podłamać. No i jest problem tutaj z trochę szkodnikami, ponieważ lubią ją sobie atakować. Nie jest to śmiertelne, że trzeba jak z ćmą bukszpanową w przypadku bukszpana walczyć dniami, nocami, ale oprysk raz na sezon pewnie by się jej przydał. Podsumowując, budleja to piękny krzew, który jest bardzo popularny w całym kraju. Dodatkowo jest stosunkowo łatwo w uprawie i nawet początkujący ogrodnicy, jeżeli zachowują warunki, o których wcześniej mówiłem, myślę, że mogą spodziewać się pięknych kwiatów co roku, a warto te kłosowate kwiaty mieć w swoim ogrodzie, bo jest to świetna dominanta na rabatach. Także polecam, subskrybujcie, obserwujcie, piszcie komentarze, co chcecie w następnym odcinku zobaczyć i do zobaczenia wkrótce. Cześć!